Dzisiaj odkry, odkryliście Państwo konstrukcję drewnianą, a co w poprzednich dniach?
Tak.
Bo wiemy, że też bardzo ciekawe znaleziska się znajdowały w ulicy Hallera, którą tutaj w tle widzimy.
Tak, w sumie same, same prace zostały wstrzymane właśnie z powodu odkrycia konstrukcji drewnianych. W tej chwili tak naprawdę trudno jest wyrokować, z, czym, z jakimi mamy tutaj do czynienia obiektami. Jedno jest pewne, że te konstrukcje, czy też słupy, które za, zazwyczaj drewniane przypisuje się jako słupy wzmacniające podwaliny budynków w takim szczególnie nieprzyjaznym gruncie, jakim tutaj mamy do czynienia, organicznym, torfiastym, pod, podmokłym, zabijano takie słupy pod narożniki budynków, czyli pod te podwaliny, ażeby one były ustabilizowane i się tam powiem, nie, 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 nie pływały. My zakładamy, że to, co, to, co dotychczas udało nam się namierzyć, zarówno te wycią- wyciągnięte słup, słup dębowy, kłodę i pozostałe, które już nie wadziły, w sumie te słupy idą, można powiedzieć, w linii wy-, wykopu gazowniczego. Być może wyznaczają one jaką oś zabudowy daw-, daw-, dawnej. To musiało być jakoś zorganizowane, te, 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 te budynki. Na pewno to nie było tak, że każdy stawiał byle, byle, byle bądź. Przestrzeń nie była zbyt duża, wszystko musiało być zharmonizowane pod...
Czyli planowanie przestrzenne w średniowieczu już było.
Na pewno było, tak. No dzisiaj nie, w Nakle nie ma zachowanego układu średniowiecznego miasta, ale jak, jak je wytyczano, na pewno coś takiego musiało powstać. No z takich nowszych rzeczy, bardziej utylitarnych, udało też nam się znaleźć rurę wodociągową przebiegającą w poprzek ulicy Hallera.
Na jaki okres ona jest datowana? Bo mówimy o drewnianej oczywiście.
Ta rura o drewnianej rurze, tak, sos, sos, sosny nieokorowanej, przewiercanej w środku, tam o średnicy trzydziestu centymetrów. Datowałbym to tak dosyć późno, czy tam w trze-, czy gdzieś na dziewiętnasty, może o, o, osiemnasty wiek. To ze względu też na wysokość zalegania tej, tej rury, bo ona też, też praktycznie była no, niewiele niżej pod, niż pierwszy poziom bruku, pod który jest, zachował się pod asfaltem. Na pewno to nie jest rura średniowieczna. Czy jest to rura wczesno-nowożytna, czy z okresu staropolskiego, szesnasty, siedemnasty wiek. Na tym bym się musiał zastanowić, gdyż nie ma, jak już wspominałem, zachowanych jakby tych materiałów takich z tego, z tego ok-, okresu. Od razu mamy do czynienia z tym później się, tak, takie jest dziw-, dziwne to jest, powiem, pierwszy raz się z czymś takim spotykam, trzeba się wczuć w sytuację, każde miasto ma swoją specyfikę, tu mamy akurat tak do czynienia.
Przeskok, tak?
Z jednej strony jest to, można powiedzieć, marzenie dla, dla archeologa, bo nie męczy się z tymi najnowszymi warstwami, które charakteryzują się tym, że to jest głównie gruz warstwy dziewiętnasty dwudziesty wieczny.
Czyli prawdopodobnie ulica Hallera od wieków mogła być po prostu ulicą, gdzie nie powstawały na przykład budynki.
Mogło tak być.
Był to raczej trakt, e, ciąg po prostu komunikacyjny.
To tak, je, je, jeśli byśmy założyli, że istniejąca przeprawa do drugiej wojny ma tą średniowieczną metrykę, to być może trzymało to cały czas jakby w No, to samo miejsce, nie ta sama ulica, ale czy tak w rzeczywistości, tak.
Ta sama funkcja przez, przez wieki.
Czy tak, no jest to możliwe, nie? Bo to zazwyczaj tak się, jak już coś kiedyś zostało wytyczone, czy jakaś droga, to ona do, praktycznie często do dzisiaj jest dalej, dalej drogą, nie? Tylko wiadomo, że modernizowano, zmienia swoje oblicze, ale tylko swoją funkcję pełni już od dawna, czyli człowiek zawsze no, starał się wybierać te miejsca no, najbardziej przyjazne dla siebie, nie? Nie, nie żeby robić sobie utrudnienia, tylko pójść po, naj, po najłatwiejszej linii.
Okej, super.